Oblicz podpunkt A, B i C. Czyli tak, podpunkt A pięć pierwiastek piątego stopnia sto dwadzieścia pięć razy zero przecinek cztery razy pierwiastek czwartego stopnia sto dwadzieścia pięć. Ta się równa pięć. I teraz tak, sto dwadzieścia pięć to jest pięć do potęgi trzeciej, tak? Bo mamy sto dwadzieścia pięć, to się równa pięć razy dwadzieścia pięć, a to jest pięć razy pięć razy pięć, czyli pięć do trzeciej. Eee, razy cztery dziesiąte razy pięć do drugiej i to jest pierwiastek czwartego stopnia. To się równa, to się równa pięć razy pięć do trzeciej, pięć do trzech piątych. Dlaczego? Bo mamy taki wzór, że jak mamy pierwiastek n tego stopnia z liczby a do potęgi m, to mogę to zamienić na potęgę. Czyli mój stopień pierwiastka spada w ułamek, pod ułamek, w mianownik. M nam tu wskakuje, a pierwiastek jakby zamienia się na kreskę ułamkową. Razy cztery dziesiąte razy pięć do dwóch czwartych. To z tym się nam skróciło. Czyli tu mamy jeden, a tu mamy dwa. jeden, dwa. To się równa dwa razy pięć do trzech piątych plus dwie czwarte. Czyli mamy pięć do trzech piątych plus jedna druga, tak? Po dwie czwarte to jedna druga. Sprowadźmy do wspólnego mianownika. Czyli mamy dziesięć plus dziesięć, tu jest sześć, tu będzie pięć. To się równa pięć do jedenaście dziesiątych. Podpunkt B. cztery całe i jedna druga razy sześćdziesiąt cztery do minus jednej czwartej. To się równa cztery to jest dwa do drugiej i do jednej drugiej razy sześćdziesiąt cztery ups, sześćdziesiąt cztery to ile jest? To mamy tak, że cztery razy cztery jest szesnaście i razy cztery jest sześćdziesiąt cztery, tak? Czyli wiem, że sześćdziesiąt cztery to się równa cztery razy cztery razy cztery, czyli jest to cztery do potęgi trzeciej, ale ja wiem, że cztery to jest co? dwa do drugiej i do trzeciej, a to się równa, to się równa dwa, dwa razy trzy, czyli dwa do szóstej. Czyli mam dwa do szóstej i do minus jednej czwartej, to się równa dwa potęgi, potęgi mnożymy, czyli dwa do dwa razy jedna druga razy dwa do szóstej razy minus jedna czwarta. Skróciło się trzy drugie, to się równa dwa do pierwszej razy dwa do minus trzech drugich, to się równa, to się równa dwa, jeden plus minus trzy drugie równa się dwa do minus jednej drugiej. Podpunkt C. Pierwiastek trzeciego stopnia z trzydzieści dwa przez pierwiastek z osiem. To się równa. trzydzieści dwa to się równa osiem razy cztery. osiem to jest dwa do trzeciej razy dwa do drugiej, tak? osiem zamieniłam na to, cztery zamieniłam na to. Czyli mam dwa, trzy plus dwa to się równa dwa do piątej, jeśli nie pamiętasz oczywiście. Więc trzydzieści dwa zamieniam na potęgę dwójki. Więc pierwiastek trzeciego stopnia z dwa do piątej przez pierwiastek drugiego stopnia z dwa do trzeciej. To się równa. Znowu z tego wzoru korzystam, czyli mam dwa do pięć trzecich przez dwa do trzy drugie. To się równa. dwa do pięciu trzecich minus trzy drugie. E, tutaj znowu korzystam z działań na potęgach, więc jeśli masz jakikolwiek problem z działaniami na potęgach, no to musisz ten, to musisz powtórzyć po prostu. Nie ma innej opcji. I mam ułamki, więc wspólny mianownik, znów, czyli to jest sześć minus sześć, tu będzie dziewięć, a tu będzie dziesięć. To się równa, to się równa dwa do jednej szóstej. Więc jak masz jakiekolwiek pytania, to zostaw wiadomość.